Witam was wszystkie byczki z tej strony świąteczny Adrian Clarson ze swoim papa Mikołajem. Zagramy dzisiaj w świąteczny odcinek Scary Teachera i jeżeli chcecie więcej takich odcinków jeszcze szybciej, to wbijcie mi tak, wiecie, z około powiedzmy 5000 łapek w górę, no to wleci wtedy bardzo szybko kolejny. A teraz z moim papa Mikołajem lecimy zobaczyć, co ma babcia dzisiaj w ofercie. I z czymś tu się będziemy musieli dzisiaj męczyć. Uwaga!
Yummy, yummy.
Odżywka jakaś tutaj, wiecie pewnie.
You know I can't stop at just one glass.
Bardzo nieładnie tak bekać w obecności innych osób.
Be right back.
Jeszcze samemu to tam wiecie, możecie sobie beknąć, nie? Ale jak ta babcia tutaj, jak my ją oglądamy, to bardzo nieładnie, bardzo nieładnie, dzieci. Dobra, co my tu musimy dzisiaj zrobić? Zniszczyć jej drinka, no. No wiecie, no wydaje się proste, nie? Ale w tej grze na początku wszystko wydaje się proste, a potem babcia na was biegnie, bardzo zdenerwowana, bardzo szybkim krokiem.
Stay out of my house, you little brat!
Ej, rzuciłam jajkiem! Babciu, no co ty? Ja wiem, że tutaj pijesz te jajka teraz i ten cały odcinek się na jajkach będzie skupiać, ale no, żeby rzucać mnie jajkami od razu, no wiesz co? I w ogóle usłyszałem ostatnio od was protipy, że podobno można wejść do... Boże, babcia dalej mnie gonisz w ogóle. Czy ty masz w ogóle jakieś skrupuły? Możesz dać mi spokój, jestem na dachu. Na dachu mnie już nie złapiesz. Taka jest prawda.
I will punish you, you little rascal!
Słyszałem ostatnio od was protipy, że podobno można wejść faktycznie na ten strych, który zawsze chciałem wejść. Ale no to okno się nie otwiera. A to jest chyba to okno strychowe. Ale to spróbuję z tą drabiną tam wejść. Bo może to jest klucz. Może jednak można. Może na przykład na niektórych levelach można wejść, a na niektórych nie można. Może taka jest prawda. Babciu, nie przeszkadzaj mi teraz. Bardzo bym cię prosił, bo to jest moje marzenie, żeby tam wejść. No ale oczywiście co się stało? No oczywiście stało się to z drabiną, co się zawsze stało, czyli ją pożarło po prostu. No pożarło ją. No i babcia mnie goni po drugiej stronie pokoju. No oczywiście, że tak, no. Jak za tobą tęskniłem, babciu, no. Nie zmieniłaś się nic a nic na te święta. Ej, no weź, ale zostaw mnie, bo ja musiał do kuchni zejść. Babciu, no wiesz ty co? Dobra, ja pamiętam, że... A nie, to nie w tym pokoju było tajne przejście.
I will punish you, you little rascal!
Ojeju. Aby ona teraz tutaj nie przeszła. A w ogóle co tu jest napisane? Play. Dobra, w ogóle całe życie mnie zastanawia, po co jest latarka tutaj? Po co tutaj może być latarka, nie? Nawet jej podnieść nie można, ale się świeci cały czas. Nie, ona zawsze dla mnie taką wielką zagadką po prostu. Ta latarka tutaj jest, ona tak się świeci, tak cię mówi, podnieś mnie, podnieś mnie, a nawet jej podnieść nie można. No i co ja mam z nią zrobić? Nic nie mogę. Ale dobra, zobaczmy, jak ten jej drink wygląda i co ja tam, czy ja coś mogę tutaj w ogóle znaleźć w tej kuchni na przykład. O, mogę sobie pułapkę podnieść, hejka. Dobra, no ewidentnie to jest ta jej woda, coś tutaj. Mogę jajka podnieść i to w ogóle pełno jajek mogę podnieść. Pewnie mogę nimi rzucać w nią. A mogę na przykład dodać?
Mogę dodać jajko. Dobra. A, to wydaje mi się, że to jest moja misja, żeby tak zrobić w ogóle chyba. Taki był plan generalnie chyba. O, tu miska w ogóle widzę trochę uszkodzona z tej strony ewidentnie. No tego nie chciałem odpalać, to był mój błąd. Mogę na przykład keczupu tam dodać czy czegoś? No tak średnio widzę, średnio, średnio z keczupem, dobra. Zrobię, powiem wam szybkie przeszukanie tych szafeczek, bo założę się, że coś w nich będzie pewnie, nie? Wiecie, jak to jest z tymi szafkami w tej grze, nie? O, i te kochane tutaj szuflady, które się otwierają tak o. O, babciu, nie, Boże, jesteś tutaj za mną gdzieś! Nie! Szybko! Szybko, babciu, nie, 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 nie! Babciu, no nie! Bum! Ty, nie zatrzymała się! Babciu, no, nie każ mi drugiego rzucać. Rzucę drugi. Nic nie widzi, ona chyba biega w kółko, bo nic nie widzi. Ona chyba jest ślepym kretem teraz. Dobra, uciekam, uciekam, biorę szansę. Nie no, jest za mną chyba. Nie, nie, dobra, jednak nie jest. Nie, dobra, jednak jest, żartowałem, jednak jest.
What are you doing in my house, you little brat?
Wyglądasz jak mim! Masz całą twarz białą, jak ty mnie w ogóle widziałaś, babciu? Na początku biegała jak ślepa po prostu, a nagle jak wysprintowałem z tego pokoju, to od razu mnie zapała, nie? No oczywiście, oczywiście, tak, no. I za każdym razem, kiedy mi się nie uda, będę musiał słyszeć to przepiękne beknięcie, no powiem wam.
Be right back.
No wypadałoby przejść ten level najlepiej za pierwszym razem, niestety, ale no wiecie, nie można mieć wszystkiego, no wiecie jak to jest, nie? Jak to się mówi, no dokładnie tak właśnie, więc co no. Idziemy do mojej kochanej drabiny, no i szukamy dalej, co tutaj trzeba zrobić, no. Ewidentnie coś z tymi jajeczkami tam i z tym drinkiem, ale no co dokładnie to ja nie wiem jeszcze. Nie patrzcie, co ja tutaj robię, bo ja tutaj dalej testuję, wiecie, moje teorie. Teraz to w ogóle nawet skoczyć nie mogę, wydaje mi się, że zaciąłem się trochę w powietrzu. O, dobra. <laughs> Ej, dalej. A, bo jestem na kucaka, dobra, dobra, my bad, my bad, mój błąd, tutaj wiecie, nie patrzcie na to, nie patrzcie. Wiecie, jak to się mówi, to się wytnie, nie, dokładnie, no to, że to widzicie teraz, to nieprawda, zapomnijcie o tym, no. Aha, no oczywiście mogłem wziąć młotek jakiś tutaj z dworu, ale no z szopy, ale mi się nie chciało, no oczywiście, bo po co, bo można przecież jak małpa wejść oknem sobie tutaj, drabinę można postawić sobie, przejść do innej, w ogóle innego świata i prawie wejść na drugie piętro, ale co z tego? Co my tu mamy? W ogóle ten kubek jest pełny?
Nie, on się taki tylko wydaje, ale nie, może jest. Nie wiem, wezmę sól na przykład. O, co to jest? Cynamon. No do takiego drinku cynamon, nie, by się przydał, nie? To może to ma sens jakiś. Wezmę w ogóle pułapkę w razie czego, wiecie. Może gdzieś ją ustawię tutaj w sumie jakoś mądrze? To nie jest zły pomysł, nie? Jakoś na przykład tutaj, o. Babcia tędy lubi wchodzić, patrzcie, to się na pewno uda. No nie uda się jednak! Żartowałem! Babciu, nie, no proszę cię, nie tak szybko znowu, no. Znowu tym wejściem tajnym wychodzisz, to jest nie fair. Walnę ci w gonga. A, każdym razem to mnie boli. Dobra, gdzie ona jest? Gdzie ona jest, babciu? No, możesz dać mi spokój dzisiaj? Ja naprawdę już tutaj nawet pułapkę na ciebie ustawiłem, żebyś mi nie wchodziła tutaj, nie? A ty dalej swoje, no. No wiesz ty co, po prostu straszna jesteś, straszna. No dosłownie scary teacher, no. Naprawdę. Ja tutaj ustawię kolejną pułapkę na nią, bo ona lubi tym wejściem tutaj mnie zaskakiwać, to bum, proszę. Kolejne. Teraz już nie ma opcji na mnie. Drabiną jeszcze tutaj zastawię, może to też pomoże. No dobra, jak ona tak się będzie zachowywać, to na pewno nie pomoże. No chodź, drabino. Chodź tutaj. I pum. Nie no, jeszcze raz, jeszcze lepiej możesz. Wierzę w ciebie, drabino, że potrafisz lepiej. Może to się uda, może nie. <laughs> Zobaczymy. Dobra, teraz muszę wyczaić, o co chodzi z tym. Mogę to na przykład dodać soli? Nie. A mogę tego dodać? Nie, nie mogę. No to ja nie wiem generalnie, o co chodzi, ale na pewno te jajka... Oj. Nie no, tego wyrzucać może nie chciałem, bo to się może przydać. Nie wiem, zapałki też sobie wezmę dla jaj. Chyba zobaczmy te jajka, no bo coś ewidentnie trzeba z nimi zrobić, nie? Można je tutaj włożyć, no. Ewidentnie można je tu włożyć. I co ja mam tutaj wszystkie włożyć na przykład, bo wcześniej jednego w ogóle wyjąć nie mogłem. O, to się w ogóle zbagowało i lata w kosmosie. Ale mogę je wyjąć. Aha, no to lata w kosmosie. Aha, bo ono jest teraz... Wiem, że jest zgniłe. Że stare. I babcia, widzę cię tam.
I will make sure you'll never bother me again.
Babcia, widzę cię tam. Nie myśl sobie, że dzisiaj dam się złapać na ciebie. Czekajcie, wezmę torty na obronę. Wyrzucę zapałki jakieś useless. O nie, nie, torta nie chciałem. Ty, babcia się tam zacięła, patrzcie. Ty, udało się ją tam zaciąć. Hashtag pokonaliśmy babcię? Już nigdy nie będzie nam grozić? Masz, łap. Oj. Mam nadzieję, że nie odblokowałem jej tym. Dam jej jeszcze tam jednego trapa, masz. Już teraz nigdy tędy nie przejdziesz. Naszprycowałem to przejście pułapkami. Teraz mi już nigdy od pleców nie zajdziesz. Nie ma w ogóle takiej opcji. Dobra, czyli co? Mam tutaj to zgniłe jajko i co? Mogę je na przykład dodać do drina? O, mogę. O, ale to odblokowało ją ewidentnie. Ewidentnie to się babci nie spodobało i zaczęła mnie tutaj, wiecie... No, robić swoje, nie? To co umie najlepiej robić.
Tylko mam nadzieję, że nie będzie go teraz piła, bo teraz muszę dodać... Nie możesz, babciu, wypić tego drina, ja go muszę teraz zatruć, wiesz? Oj, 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 babciu, nie, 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 no co ty, no co ty, wrzuć na luz, babciu, proszę cię. W ogóle zbugowała się muzyczka i nie ma pościgowej muzyczki chyba. Tak mi się wydaje, bo nie ma jej teraz, prawda? Nie słyszę jej.
I will punish you, you little rat.
Dobra, ale zanim, babciu, to wypijesz, ja bym chciał dodać ten cynamon, czy cokolwiek to jest. Bup. No i mamy run away.
Oh, how I wish I could have eggnog all day, every day.
Prosta piła generalnie, no prosta sprawa wam powiem. Czemu tego zlew? A nie, to nie zlew, tylko to okno, dobra. Zawsze mi się to będzie mylić, do końca życia mi się to będzie mylić, naprawdę. Teraz wystarczy tylko zrelaksować, poczekać przy drzewku, no i wiecie, no i chillera utopia, nie?
Yummy, yummy in my tummy. <laughs>
Yummy, yummy in my tummy. Dobrze, dobrze, babciu. Co, dalej będziesz bekać? No i dalej to zrobiła, nie? No nie wierzę.
Ooh.
No właśnie, ale chyba dobre nie było takie, prawda?
Ooh, I think something is wrong. Oh, my stomach. Oh, must hurry.
No, czy ona będzie do łazienki biec?
Ooh.
<laughs> Myślałem, że pokażę, że eksploduje tam na przykład, czy coś takiego będzie. Ale niestety, no. To, co się stało, to już tylko poza kamerą będzie niestety, więc no. I z racji tego, że ten odcinek był taki krótki, a wiecie, Mikołajowi się nie podobało to, że był taki krótki odcinek, bo wiecie, za tacy dobrzy już jesteśmy, wiecie, doświadczenie mamy, no to jesteśmy koksami już, nie? Bo to będzie do was, to będzie wasza kwestia generalnie. Bo jest tutaj ten tryb, który się nazywa, wiecie, multiplayer, nie? No i jestem teraz ciekaw, czy w tym multiplayerze, i to będzie teraz wasza kwestia, czy gra faktycznie osoba inna, czy gra bot? Bo wydaje mi się na 100%, że tam gra bot, ale to zostawię wam do oceny generalnie. A teraz ja niby jestem złodziejem. Nie, teraz wylosowało mi, że ja jestem złodziejem, a ktoś inny w teorii będzie babcią, więc zobaczymy, jak ta babcia chodzi. Zobaczymy, czy ona będzie jakby miała mózg. A, no nie zobaczymy może, bo... A, widzę jednak jej ekran, dobra. No i patrzcie, jak ona chodzi. O, widziałem w ogóle, gdzie ten prezent był. Ty, a ja nie mogę sprintować. A nie, mogę, dobra. Ty, to ten tryb jest bardzo, widzę, inny. Tak bardzo inny. Nawet skakać nie mogę w ogóle. Ale no widzicie, no to nie może być prawdziwy człowiek, prawda? Ej, no może... Nie, no to nie może być człowiek. Nie uwierzę, że to jest człowiek w tym momencie, nie? Bo on tak, wiecie, zatrzymał się tak dziwnie, nie? Nie ma opcji, ale w ogóle sterowanie tutaj jest strasznie dziwne. Aj, karamba, powiem wam normalnie. Bup. O, no, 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 właśnie, halo, halo, prezencie, bup.
No i mam. A, i teraz muszę uciec po prostu, dobra. To by fajnie było, jakbym mógł uciec. Fajnie bardzo by było. Szybko! Szybko, szybko, szybko! Czekamy! O. Takie ciężkie? Nie, nie było ciężkie, prawda? Więc no... To na pewno nie jest multiplayer, prawda? No, dajcie mi znać, bo wydaje mi się, że na 100% to nie jest multiplayer. No chyba że ludzie są naprawdę tutaj tacy specjalni, że nawet mapy nie znają. Ale no raczej takiej opcji nie ma, prawda? Więc ja wam powiem tak, byczki. Więc ja wam powiem tak, byczki. Na dzisiaj to już koniec. Zostawiajcie te łapki 5000. No a na razie do widzenia. Miłego zobaczenia. Tak naprawdę nie byłem dwoma choinkami.